Specjalnie dla Was nagrywam sześćdziesięciosekundowy shorts, żeby pokazać Wam, jak wygląda nasz apartament w Boljunie na Istrii, który wynajmujemy dla naszych gości. Tuż za wejściem na patio znajdziecie nie tylko miejsce do jedzenia na świeżym powietrzu w cieniu winogron, które się nam rozwiną, a tam w tyle w sezonie dmuchane jacuzzi. Po paru stopniach w górę znajdziecie główne wejście do apartamentu. A tutaj nowości. Po lewej stronie od wejścia odpoczniecie teraz w kąciku wypoczynkowym. Łóżko z super wygodnym materacem znajduje się w centralnej części apartamentu. Łazienka niezmiennie z pralką, a po prawej stronie od wejścia aneks kuchenny i jadalnia. Dodatkowo antresola, na którą się zaraz wdrapię, zaraz po tym jak Wam pomacham. A tutaj dodatkowe dwa materace. Jedyneczka, którą ścielimy w razie takiej potrzeby, i dwójeczka. Więc apartament przewidziany jest dla dwóch osób dorosłych i do trójki dzieci. Mamy również łóżeczko dziecięce, więc jest to wspaniała okazja, aby spędzić swoje wakacje w Chorwacji.